Czy kiedykolwiek znaleźliście ranne dzikie zwierzę w lesie? Czy wiedzielibyście, jak mu pomóc? Takimi przypadkami zajmuje się Leśne Pogotowie w Mikołowie, któremu pomagaliśmy już drugi rok w ramach naszego projektu społecznego na Ogólnopolską Olimpiadę Zwolnieni z teorii. Udało nam się zaprosić właściciela placówki, pana Jacka Wąsińskiego, aby opowiedział o swojej pracy oraz o jeżach w naszej szkole na serii wykładów.
Słuchajcie, no ja przede wszystkim gorąco dziękuję społecznemu, tak, projektowi Dzień Jeża w Rudzie Śląskiej. Drugi raz miałem zaszczyt jak gdyby korzystać z tego projektu, a tak naprawdę nie ja, tylko nasi podopieczni, nasze zwierzęta i na pewno te pieniądze, jak i poprzednim razem, będą wykorzystane na przykład do modernizacji, budowy jakichś wolier, które tutaj oczywiście budujemy i modernizujemy co roku, bo potrzeb jest bardzo dużo. Jeszcze raz gorące podziękowania w imieniu naszych podopiecznych, no i oczywiście z mojej strony. Dziękuję.
Nasz projekt Dzień Jeża bardzo się udał. Zorganizowaliśmy wiele kiermaszy, braliśmy udział w jarmarkach świątecznych, rozstawiliśmy po sklepach wiele puszek, a łącznie dzięki naszym staraniom udało nam się zebrać 8019 zł, poszerzyć wiedzę naszych rówieśników o leśnych zwierzętach oraz sprawdzić ją w quizie. Dziękujemy wszystkim, którzy pomogli i do zobaczenia!